A więc witam w kolejnym odcinku serii Wiedźmin jeden edycja rozszerzona. A jestem Ticzerek dwanaście i witam już w trzydziestym odcinku. No, już w trzydziestym odcinku. <laughs> E, więc tak, jesteśmy przy e, domu Kalksteina, e, ponieważ, e, no, gdy jakby to powiedzieć, załadowaliśmy ostatni sefir, to ten Wiedźmin nas powiedział, że tam możemy tam do niego pójść, do tego, do Kalksteina i mu to o tym powiedzieć, więc no.
Ależ jestem obolała.
Teraz tam idziemy. A, i właśnie. I przed odcinkiem zrobiłem e, eliksiry, e, tylko muszę go znaleźć. E, trzy jaskółki zrobiłem. E, no, bo... No, bo... Yy, dlaczego wcześniej po prostu nie mogłem zrobić tych jaskółek? E, ponieważ miałem za słaby alkohol, potrzebowałem e, tej żytniej e, wiśniówki, jakoś tak się nazywa. O, wiśniówka na spirytusie, właśnie. Dobra, więc porozmawiałem z, z Kalksteinem.
Zejdź mi z oczu i nie wracaj tutaj.
Dobra.
Umieściłem sefiry na postumentach. Drzwi do wieży stoją otworem.
Nareszcie. Długo czekałem na ten dzień.
Kalkstein.
Największe odkrycie mojego życia. Wiedźminie, teraz muszę się przygotować, więc sam rozumiesz, wiedz, że zawdzięczam ci bardzo wiele i w pełni zasłużyłeś na nagrodę.
Dzięki.
A może jednak Rubedo będzie lepsze?
O, i proszę bardzo. Dostaliśmy tysiąc orenów, czyli mamy już cztery tysiące trzysta jeden orenów. To bardzo dużo. Armora w ogóle nie będę kopiować, bo naprawdę się nie opłaca. Jak już to trzeba będzie pójść trochę wytrzymałość. Więc ja wolę na razie poszczęd-, oszczędzać trochę. Ale dobra, e, więc co? E, idziemy do tego.
Ależ jestem obolała.
E, do wieży.
Ale ze mnie wiedźma.
To co? No to może zrobimy małe cięcie i widzimy się już przy wieży. E, dobra, więc już e, jestem przy wieży. Jak możecie zauważyć, wypiłem trochę mm, tych eliksirów. E, wypiłem jaskółkę i jeden puszczyk. Już nic tego nie mam. Więc e, co? Bo teraz no ogólnie będzie walka. No i dobra, idziemy. Porozmawiać z detektywem. A, no tak, przepraszam.
Wdepnąłeś w niezłe gówno.
A, dobra. Dobra, możemy z nim już porozmawiać. I ogólnie, patrzcie, jak nam me medalion y, drga. No, coś tu chyba jest nie tak. Dobra, porozmawiajmy z Raymondem.
Niedługo dowiesz się prawdy. Nie ekscytuje cię to?
Jestem mutantem. Uczucia są mi obce. Wolę skupić się na zadaniu. Mam przynieść księgę zwierzy?
Tak, pośpiesz się. Nie możemy pozwolić, żeby Kalkstein nas ubiegł. Mam nadzieję, że ten morderca połknął haczyk.
Pracuję nad tym.
No dobra. Idziemy do wieży. I musimy z tej skrzynki wziąć... O właśnie, mamy kolejny e, krąg. I tutaj e, to jest znak akcji, że możemy na przykład no, e, ospo- oszołomić przeciwników lub z- zmusić do czegoś innego. I właśnie, teraz mamy księgę zwierzy i dużo renów. Dobra. Weźmiemy sobie rzeczy. Proszę bardzo, jaskółkę jeszcze mamy jedną. Dobra, ile nam jeszcze tej jaskółki zostało? Godzina dwadzieścia cztery. Dobra, powinno wystarczyć. Dobra, więc ja tu zapisuję. Ok, i idziemy na walkę. Zobaczcie, co tu się stanie.
Jesteś podekscytowany?
Raczej zniecierpliwiony. Mamy skarb zwierzy i co teraz? Jak zwabimy tu Javeda?
On już tu jest.
Widzę tylko ciebie.
Rzekłeś.
Detektyw deptał mi po piętach, ty mu zaufałeś. Zabiłem go i korzystając z iluzji podszyłem się pod niego. Upiekłem dwie pieczenie na jednym ogniu. Wykorzystałem cię do otwarcia wieży. Już nie jesteś mi potrzebny.
I proszę bardzo, o nie, a i od razu coś się stało złego. Nie możemy się ruszyć na razie. Dobra, musimy ubić to coś na razie. Dobra. Bo teraz, no, możemy podsumować to, że no Azar Javed no się pod, się pod, się podszywał przez jakiś czas. E, nie wiem, jeszcze tego zostało. Dobra. E, przed, e, przez naszego detektywa. No i jest ogólnie niefajnie. Najgorsze to, że on się wycofuje i możemy pójść w ogień. No właśnie, na przykład teraz. Dobra. Pokonaliśmy go, ale teraz stanie się to.
Mój panie, słucham i jestem posłuszny, jak mawiają dżiny.
Magister, skończ z tą błazenadą i zajmij się Wiedźminem.
Widzisz, Wiedźminie, Azar nie czuje się komfortowo w środowisku wodnym. Wszedł na grząski grunt i potrzebuje speca od mokrej roboty. Utrapienie z tymi magami ognia.
Świetnie. Dwie pieczenie na jednym ogniu.
Dobra, i musimy teraz zobaczyć.
Wydeptałeś niezłe gówno.
Ogólnie jakbyśmy na przegrali, to tak by nic się nie stało, ponieważ no, zaraz zobaczycie, co to ogólnie się dzieje.
Ekstraordynaryjny.
Dobra.
Świetna walka, ale wzywają nas obowiązki w dzielnicy handlowej. Terror i chaos wbrew obiegowej opinii nie szerzą się same.
Jad zerrikańskich skorpionów, nawet organizm mutanta nie poradzi sobie z tą trucizną.
Zbyt wiele błędów w Wiedźminie. Pozdrów w zaświatach swojego młodego kompana. A teraz baw się dobrze, zdychając.
Gdy leżałem nieprzytomny po spotkaniu z Javedem, na bagnach doszło do nieuniknionego. Scoia'tael starli się z zakonem. Obie strony przeczuwały nadchodzący konflikt i chciały sprawdzić wroga. Rutynowy zwiad przerodził się w regularną bitwę. Zakon zwyciężył dzięki dobremu rozpoznaniu i determinacji, która wynikała z niezachwianej wiary. Scoia'tael zrozumieli, że droga do wolności będzie okupiona krwią. Nie widziałem starcia na bagnach. Do czasu, gdy odnalazła mnie Triss, leżałem nieprzytomny niedaleko pola bitwy. Po raz ostatni dane mi było zachować neutralność.
Mylisz się, moja droga, mam go w garści. Zresztą nie tylko jego. Wszyscy tutaj jedzą mi z ręki. Szkoda, że Foltest wyjechał do Verden na ten królewski zjazd.
Rozumiem, że z Leuvaardenem również ustalone.
Tak, przekazałam mu propozycję i zgodził się. Twierdzi, że jego zwierzchnicy chcieli wystąpić z podobną inicjatywą, lecz ubiegłyśmy ich. Ach, mężczyźni niepoprawni gawędziarze. Zawsze twierdzą, że chcieli wystąpić z inicjatywą.
A propos, jak tam twój Wiedźmin?
Sądzę, że go przekonam.
Nie przelicz się. Geralt jest bardzo przenikliwy i wyjątkowy.
Wiem. Muszę kończyć. Skontaktuję się, jak będzie po wszystkim.
Nie pozwól, żeby domyślił się, co ukrywasz.
Triss?
Chcesz wstać? Sprawdźmy, czy już jesteś w odpowiedniej formie.
Zgoda.
To nie będzie bolało. No cóż, test wypadł pomyślnie, jesteś w pełni sił. Niezwykły wiedźmiński metabolizm.
Triss, skąd się tu wziąłem?
Czysty przypadek. Badałam anomalie magiczne. Trafiłam na fałszywy trop wywołany przez tego szarlatana Kalksteina.
Czyli znalazłaś mnie na bagnach? Co się tam działo?
Nie wiem. Alchemik jeszcze tam siedzi i bada lity kamień. Większe anomalie mamy tutaj, w Wyzimie.
Anomalie magiczne w Wyzimie?
Miło byłoby, gdybyś pomógł mi ogarnąć ten temat. Na razie wróćmy do twojego stanu zdrowia.
Ach, sądziłem, że test wypadł pomyślnie.
Źle mnie zrozumiałeś. Pod względem fizycznym nie mam ci nic do zarzucenia. Gorzej z psychiką.
Wyjaśnij.
Dużo majaczyłeś. Poza tym musiałam poczytać twoje myśli, żeby się dowiedzieć, skąd wzięły się rany i jakie trucizny sobie zaaplikowałeś.
I przeczytałaś trochę więcej.
Nie było innej możliwości. Myślałeś bardzo intensywnie. W każdym razie wiem o twoich ostatnich przygodach.
Mogłabyś pomóc mi...
Odzyskać utraconą pamięć? Raczej nie. I wątpię, żeby ktokolwiek potrafił tego dokonać. Jest jednak nikła szansa.
Gorzej raczej nie będzie. Słucham.
Po tym, co zobaczyłam w twojej głowie, uważam, że powinieneś stworzyć stabilny wzorzec osobowości.
A jak to się ma do parametru mojej złożoności poznawczej?
Geralt, proszę! Staram ci się wytłumaczyć coś bardzo ważnego.
Bez tego naukowego bełkotu, jeśli możesz.
Uważam, że powinieneś zająć konkretne stanowisko wobec problemów tego świata. Obojętnie jakie, ale konkretne. Jeśli zbudujesz silną tożsamość, być może odzyskasz pamięć, a na pewno nic nie stracisz.
Nie mogłabyś mi po prostu wszystkiego opowiedzieć?
Nie. Nie chcę, żebyś stał się moim wyobrażeniem Geralta. Chcę, żebyś sam zdecydował, kim jesteś, nie oglądając się za siebie.
To znaczy, że nie powinienem interesować się przeszłością?
Dokładnie. Wspomnienia wrócą same, we właściwym czasie.
Zobaczymy.
Geralt?
Dobra, e, w końcu mogę <laughs> się odezwać. Więc e, krótkie podsumowanie. E, no, można powiedzieć, że mogliśmy wygrać e, z nimi, a czyli z... E, no, z tymi e, Javedem i innymi magistrem, ale no niestety ich chytrość nas niestety pokonała, czyli po prostu nas otruli e, jakimiś tam trutką i teraz znaleźliśmy się u Triss, ponieważ nas znalazła. I mamy trzeci rozdział. I w dodatku jeszcze e, Yy, odk- mamy nowe miejsce, takie jak Wyzima Handlowa. Dobra. Yy, pogadajmy z Triss.
Wspomniałaś o anomaliach magicznych.
Tak, mogą być spowodowane przez różne wydarzenia, ale co najważniejsze, same mogą powodować naprawdę złe rzeczy. Ostatnio, kiedy wyczuwałam coś takiego, okazało się, że ty i pewna czarodziejka próbowaliście ujarzmić dżina, co skończyło się zniszczeniem połowy miasta. Pewnie tego nie pamiętasz, ale to było bardzo niebezpieczne.
Zgadza się. Nie pamiętam.
Dlatego będę potrzebować twojej pomocy. Dam ci takie małe urządzenia. To są czujki magiczne. Rozmieścisz je w różnych miejscach w Wyzimie. Pomogą mi zlokalizować źródło anomalii.
Dobra.
Tak. Daj mi te czujki, zajmę się tym.
Zawsze skory do pomocy.
Od tego są bliscy.
Hmm. Widziałam w dzielnicy handlowej taką paszczę na murze. Idealnie pasuje do umieszczenia czujki. Jedną umieścisz w dzielnicy handlowej przy ratuszu, drugą w dzielnicy klasztornej przy wejściu do kanałów, a trzecią na cmentarzu w Wyzimie. Da nam to typowy trójkąt Radcliffe'a. Jak wiesz, triangulacja magiczna jest najbardziej efektywna do takich działań.
Dobra. Yy, skąd się tu wziąłeś?
Skąd się tu wzięłaś?
To długa historia. Kiedy wy uganialiście się bez ładu i składu po świecie...
Co okazało się jednak efektywne.
Nie wiem jakim cudem. W każdym razie ja uruchomiłam swoje koneksje i postanowiłam poszukać salamandry niekonwencjonalnymi metodami.
Z jakim skutkiem?
Bardzo dobrym. Wiemy o niej już bardzo wiele. I ty dowiesz się wszystkiego w swoim czasie.
Czemu nie teraz?
Wszystko ma swoją cenę, Wiedźminie. Żeby zdobyć informacje, musiałam zobowiązać się do kilku rzeczy. Musisz być cierpliwy.
Dobra, z kim rozmawiałeś przez teleport?
Z kim rozmawiałaś przez teleport?
Słyszałeś nas? A, takie tam sprawy czarodziejek. Nic istotnego.
Brzmiało poważnie.
Nie przejmuj się tym, Geralt. W zamian za informację o salamandrze musiałam obiecać paru osobom różne rzeczy.
Tym niemniej...
Zaufaj mi, to nic ważnego.
Dobra, to dużo się dowiedzieliśmy od Triss.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Zapomniałabym o najważniejszym.
Tak?
Ktoś chciałby się z tobą widzieć. To kupiec Leuvaarden, ważna persona. Urządza bankiety w Nowym Narakorcie.
Nie przepadam za bankietami.
Będzie tam wiele ważnych osobistości.
Sam nie wiem.
W tym królewna Adda, odczarowana przez ciebie strzyga. Podobno ma lekką obsesję na twoim punkcie.
Zastanowię się.
No i ja muszę się tam wybrać.
Przekonałaś mnie. Może zdobędę jakieś informacje.
Przyjęcie zaczyna się o osiemnastej. Masz tu glejt zezwalający na przebywanie w Wyzimie handlowej.
Ej, przepraszam za ziewanie, już jest późno. E, jaki glejt?
Glejt?
Cóż, w Wyzimie oprócz kwarantanny wprowadzono również stan wyjątkowy.
Coś mnie musiało ominąć.
Obejmuje tylko dzielnicę handlową, do której nie miałeś wstępu.
Co wspólnego ma stan wyjątkowy z glejtami?
Teoretycznie po dzielnicy mogą poruszać się tylko mieszkańcy. Ja na szczęście mam tu dom, więc nie miałam problemu z uzyskaniem glejtu.
A mój glejt?
Cóż, musiałam zameldować cię u siebie. Fikcyjnie, oczywiście.
Okej. Myślę, że już to koniec. E, dobra, więc do zobaczenia, Triss.
Do zobaczenia.
Więc co? E, w następnym odcinku będziemy zwiedzać Wyzimę tą handlową. I co? E, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.